Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak przywrócić ustawienia fabryczne z użyciem menu ustawienia w telefonie Alcatel. Aby z powodzeniem przywrócić ustawienia fabryczne na tym telefonie, przechodzimy sobie do aplikacji ustawienia, wchodzimy na sam dół i wybieramy system. W tym momencie wybieramy opcję resetuj i wybieramy ustawienia fabryczne. Klikamy resetuj telefon, wpisujemy wzór naszego telefonu i wybieramy resetuj telefon. W tym momencie cały proces rozpoczął się. Za kilka chwil telefon powinien być gotowy do ponownej rejestracji. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.